The image of the beast, I believe, is going to be a copy of the image that God made back in the beginning.
Wierzę, że obraz bestii będzie kopią obrazu, który na początku stworzył Bóg.
Now, the image that God made in the very beginning was, of course, Adam.
Obraz ten to oczywiście Adam.
So God took the dirt, he formed Adam to both look like himself and to act like himself.
Bóg wziął glinę i uformował Adama na swoje podobieństwo.
I think the motto is, anything you can do, I can do better.
Czyli motto szatana brzmi: cokolwiek ty możesz zrobić, ja mogę to zrobić lepiej.
I think that's Satan's basic idea here, that he can also create someone in his image and in his likeness.
To główne wyobrażenie szatana. On też może stworzyć coś na swój obraz.
And I think, if we look at it, you have Satan is equivalent to the Father.
Szatan jest odpowiednikiem Ojca, Antychryst będzie odpowiednikiem Jezusa, Syna i fałszywy prorok będzie odpowiednikiem Świętego Ducha.
The Antichrist would be equivalent to Jesus the Son, and then the false prophet would be analogous to the Holy Spirit.
Czyli trzy osoby w jednej.
So these three in one, as it were, now are going to create someone who is in their image.
Teraz zamierzają stworzyć coś na swoje podobieństwo, na swój obraz.
And I believe that is what the image of the beast is all about.
I wierzę, że o to chodzi właśnie w obrazie bestii.
It's now acting as God acted in the beginning to now create a counterfeit, but still someone who is in their own image.
Działa on teraz, jak Bóg działa na początku.
And I don't believe that the image of the beast is going to be a real live person.
I nie wierzę, że obraz bestii będzie prawdziwą, żywą osobą. Może tak wyglądać, może zachowywać się jak człowiek, ale nie będzie miał duszy.
He may look completely real. He may act like a human, but he does not have a soul. And we know that because at the end of all things, when the Antichrist and the false prophet are thrown into the lake of fire, there's no mention of the image of the beast.
Wiemy to, bo na końcu, kiedy antychryst i fałszywy prorok zostaną wrzuceni do rzeki ognia, nic nie ma wspomniane na temat obrazu bestii. Nie ma nad nim sądu.
He's not judged. He just simply appears to just go away because he's not really, he's not a person of any sort.
Po prostu znika, ponieważ nie jest osobą. Obraz bestii i globalny mózg. Wstąpię na niebo, nad gwiazdy Boże wywyższę stolicę moją, usiądę na górze testamentu w stronach północnych, wzniosę się nad wysokość obłoków, będę podobny Najwyższemu. Księga Izajasza, rozdział 14, 5 postanowień szatana. Technologiczna osobliwość, teoretyczny moment w czasie, kiedy to sztuczna inteligencja rozwinie się do momentu, że przewyższy inteligencję ludzi, radykalnie zmieniając cywilizację i być może naturę ludzką.
The achievement of a technological singularity will be the ultimate fulfillment of Satan's plan in making himself like the Most High God.
Osiągnięcie technologicznej osobliwości będzie ostatecznym ziszczeniem planu szatana, by uczynić siebie jako najwyższego Boga.
My goal here is not to promote a particular timeline, but rather speculate as to how the Bible may reveal the role of artificial intelligence and the technological singularity.
Moim celem będzie przedstawienie, w jaki sposób Biblia pokazuje rolę sztucznej inteligencji i technologicznej osobliwości.
In Revelation chapter 13, we see a startling description of what to expect in the end times.
W Apokalipsie, rozdział 13, widzimy zadziwiający opis tego, co zdarzy się w dniach ostatecznych.
Verses 11 through 18 provides a profile and the actions of the second beast.
Wers od 11 do 18 przedstawiają wizerunek drugiej bestii.
It reads, quote, "Then I saw another beast rising out of the earth.
I widziałem drugą bestię wychodzącą z ziemi i miała dwa rogi podobne do barankowych, a mówiła jak smok.
It had two horns like a lamb, and it spoke like a dragon. It exercises all the authority of the first beast in its presence, and makes the earth and its inhabitants worship the first beast, whose mortal wound was healed.
I używała wszelkiej władzy bestii pierwszej w jej obecności i sprawiła, że ziemia i mieszkańcy jej kłaniali się bestii pierwszej, której śmiertelna rana była uleczona.
It performs great signs, even making fire come down from heaven to earth in front of people.
I uczyniła znaki wielkie, sprawiając, że i ogień zstąpił z nieba na ziemię przed oczyma ludźmi.
And by the signs that it is allowed to work in the presence of the beast, it deceives those who dwell on earth, telling them to make an image for the beast that was wounded by the And yet lived.
I zwiodła mieszkańców ziemi przez znaki, które pozwolono jej czynić przed oczyma bestii, polecając mieszkańcom ziemi, aby uczynili obraz bestii, która ma ranę od miecza i ożyła. I dano jej, aby ożywiła obraz bestii i żeby obraz bestii mówił i sprawiła, żeby wszyscy, co się nie pokłonią obrazowi bestii, byli zabici.
And it was allowed to give breath to the image of the beast, so that the image of the beast might even speak, and might cause those who would not worship the image of the beast to be slain. And it causes all, both small and great, both rich and poor, both free and slave, to be marked on the right hand or the forehead, so that no one can buy or sell unless he has the mark, that is, the name of the beast, or the number of its name.
I sprawi, że wszyscy mali i wielcy, bogaci i ubodzy, i wolni i niewolnicy będą mieli znamię na swojej prawej ręce albo na czołach swoich, i żeby nikt nie mógł kupować ani sprzedawać, tylko ten, co ma znamię albo imię bestii, albo liczbę jego imienia.
This calls for wisdom.
Tu jest mądrość.
Let the one who has understanding calculate the number of the beast, for it is the number of a man, and his number is 666.
Kto ma rozum, niech zrachuje liczbę bestii, albowiem jest to liczba człowieka, a liczba jego 666.
To begin, it is important to point out that the second beast is otherwise known as the false.
Na początku ważne jest, by podkreślić, że druga bestia to inaczej fałszywy prorok.
Several nations surrounding Israel and be killed in the process.
Podbije on kilka narodów otaczających Izrael i zginie w trakcie.
This is because Revelation 13 tells us that it is the false prophet who uses miracles to resurrect the first beast, whose mortal wound was healed.
To dlatego, że Apokalipsa rozdział 13 mówi, że fałszywy prorok użyje cudów, by wskrzesić pierwszą bestię, której śmiertelna rana została uleczona.
In fact, his counterfeit signs and miracles are so powerful that he even calls fire down from heaven to earth in front of people.
Poczynione przez niego znaki i cuda będą tak potężne, że będzie w stanie sprowadzić ogień z nieba na oczach ludzi.
Perhaps this fire that comes down from heaven in front of people has to do with the extraterrestrial presence that is due to be revealed.
Być może ogień z nieba odnosi się do istot pozaziemskich, których obecność ma być ujawniona. To prawdopodobne, bo wiemy, że pojawieniu się jego towarzyszyć będą działania szatana z całą mocą wśród znaków i fałszywych cudów.
This is likely since we know that the coming of the lawless one will be led by the activity of Satan with all power and false signs and wonders. This call of fire down from heaven might be a counterfeit to Elijah in 2 Kings 1 as a way to deceitfully convince the world that he possesses the spirit of Elijah, as did John the Baptist, paving the way for Jesus.
Ogień z nieba może być próbą naśladowania Eliasza z drugiej Księgi Królewskiej, by oszukać świat i pokazać, że fałszywy prorok posiada ducha Eliasza, tak jak Jan Chrzciciel, który przygotował drogę do nadejścia Jezusa.
In light of these possibilities, as Horn and Putnam have pointed out, it is quite startling that the Vatican owns some of the most powerful telescopes in the world.
W świetle tych rozważań, jak wskazują Horn i Putnam, zaskakujące jest to, że Watykan posiada jeden z najpotężniejszych teleskopów na świecie.
The Vatican Advanced Technology Telescope sits on top of the Mount Graham International Observatory in southeast Arizona.
Znajduje się on na górze Graham w Międzynarodowym Obserwatorium w północno-wschodniej Arizonie.
Next to this telescope on Mount Graham is another telescope, the Large Binocular Telescope named Lucifer, which stands for Large Binocular Telescope Near Infrared Utility with Camera and Integral Field Unit for Extragalactic Research.
Obok teleskopu znajduje się jeszcze jeden teleskop o nazwie Lucyfer, to znaczy wielki lornetkowy teleskop na podczerwień wyposażony w kamerę i integralną jednostkę pola do badań pozagalaktycznych.
If the Vatican and the papacy does not have anything to do with what is prophesied in Revelation 13, why do they own the most powerful telescope in the world, and what are they looking for?
Jeśli Watykan i papiestwo nie ma związku z tym, co przepowiedziano w 13 rozdziale Apokalipsy, dlaczego posiadają najpotężniejszy teleskop na świecie i czego szukają?
Regardless of how it plays out, the display of calling fire down from heaven will give the false prophet great authority.
Niezależnie jak wszystko się rozegra, sprowadzenie ognia z nieba da fałszywemu prorokowi wielką władzę.
It will be with this authority that the false prophet will tell the people of the earth to build an image for the beast that was wounded by the sword, yet lived.
Dzięki niej powie on ludziom, by zbudowali obraz bestii, która została zraniona od miecza i ożyła.
It is important to point out that the image will be built by the people.
Trzeba podkreślić, że obraz bestii będzie zbudowany przez ludzi.
It is again my speculation that this image will be highly technical in nature.
Według moich spekulacji ten obraz będzie wysoce rozwinięty technologicznie.
There are several points to consider in this theory.
Jest kilka wskazówek na poparcie tej teorii.
First, alluding back to the connection with the Vatican, it was reported on the Vatican Insider by Andrea Tornielli in an article titled, "The Vatican Invests in Cutting-Edge Technology and Regular Bug Clearing Operations, that, quote, "The Vatican does not rely on special external companies.
Po pierwsze, wracając do powiązań z Watykanem, w artykule magazynu Vatican Insider pod tytułem Watykan inwestuje w najnowsze technologie i operacje przeciw hakerom jest napisane: Watykan nie polega na zewnętrznych firmach, zamiast tego zakupi własne najnowsze instrumenty i technologie, z których część jest produkowana w Izraelu.
Instead, it has purchased cutting-edge instruments and technologies of its own, some of which are In Israel. Such information brings light to another point.
Taka informacja prowadzi nas do kolejnej poszlaki.
Israel, where the image of the beast will be erected on the rebuilt Third Temple, is very engaged in scientific and technological inquiry, with the highest percentage spent on research and development in relation to gross domestic product in the world.
Izrael, gdzie powstanie obraz bestii na terenie trzeciej świątyni, jest bardzo zaangażowany w naukowe i technologiczne badania z największym budżetem produktu krajowego brutto na świecie w badaniach i rozwoju.
As a result, Israeli scientists have contributed to the advancement of computer science, electronics, genetics, healthcare, optics, solar energy, and various fields of engineering.
W rezultacie wielu izraelskich naukowców poczyniło wkład w rozwój informatyki, elektroniki, genetyki, służbę zdrowia, optykę, energię słoneczną i na różnych polach inżynierii.
In fact, in 2012, the chairman of Google, Eric Schmidt, went on record saying that, quote, Israel has the most important high-tech center in the world after the US.
W 2012 roku przewodniczący Google Eric Schmidt powiedział, że Izrael to największe centrum rozwiniętej technologii na świecie po USA.
Even more, the IEEE, the Institute of Electrical and Electronics Engineering Intelligent Systems magazine, named two PhD graduates of computer science at the Hebrew University of Jerusalem, Dr.
W dodatku magazyn związany z IEEE, czyli Instytut Inżynierów Elektryków i Elektroników, wskazał dwóch doktorów informatyki z Uniwersytetu w Jeruzalem, dr Aviv Zohar i dr Ariel Prokesia, jako najważniejszych dwóch z 10 badaczy, którzy są wschodzącymi gwiazdami na polu sztucznej inteligencji.
Aviv Zohar and Dr. Ariel Procaccia, as two of the top 10 researchers who are rising stars in the field of artificial intelligence.
W artykule magazynu Telegraph pod tytułem Rabin, Zaginiona Arka i przyszłość Wzgórza Świątynnego napisano: Rabbi Chaim Richmond, międzynarodowy dyrektor w Instytucie do Spraw Świątyni w Jeruzalem, po stwierdzeniu, że Żydzi znają lokalizację Arki Przymierza od wieków, tak mówi o swoich aspiracjach na temat świątyni.
An article published by The Telegraph entitled The Rabbi, the Lost Ark and the Future of the Temple Mount, quotes Rabbi Chaim Richman, International Director for the Temple Institute in Jerusalem. After claiming that Jews have known the location of the Ark of the Covenant for centuries, he goes on to describe his aspirations for the Third Temple. Quote, "There's no reason why we shouldn't use technology, which is the modern miracle, alongside the heavenly miracles.
Nie ma powodu, dlaczego nie mielibyśmy używać technologii, która jest współczesnym cudem, razem z boskimi cudami.
It's part of our vision of the temple as a realistic potential in our times."
To część naszej wizji świątyni i jest realne w naszych czasach.
After the image of the beast is built, the false prophet will, quote, give breath to the image of the beast, so that the image of the beast might even speak and might cause those who would not worship the image of the beast to be slain.
Po tym jak powstanie obraz bestii, fałszywy prorok ożywi obraz bestii, żeby obraz bestii mówił i sprawi, żeby wszyscy, co się nie pokłonią obrazowi bestii, byli zabici.
In Matthew 24, Jesus warns about the abomination of desolation.
W Ewangelii według świętego Mateusza Jezus ostrzega przed brzydotą spustoszenia.
Quote, "So when you see the abomination of desolation spoken of by the prophet Daniel, standing in the holy place, let the reader understand, and let those who are in Judea flee to the mountains."
Gdy więc ujrzycie brzydotę spustoszenia, która jest opowiedziana przez Daniela proroka, zalegającą miejsce święte, kto czyta, niech rozumie. Wtedy ci, którzy są w Judei, niech uciekają w góry.
What Jesus is referring to here are several passages in the book of Daniel that speaks about the end times abomination.
Jezus nawiązuje tutaj do kilku fragmentów w Księdze Daniela, które mówią o brzydocie dni ostatecznych. Rozdział 11, wers 31.
Daniel 11:31 states, quote, "Forces from him shall appear and profane the temple of fortress, and shall take away the regular burnt offering, and they shall set up the abomination that makes desolate."
I ramiona od niego stać będą i zgwałcą świątynię mocy, i odejmą ustawiczną ofiarę, a dadzą brzydotę spustoszenia. I później rozdział 12, wers 11.
Then in Daniel 12:11, it states, quote, "And from the time that the regular burnt offering is taken away and the abomination that makes desolate is set up, there shall be 1,290 days."
A od czasu, gdy będzie odjęta ustawiczna ofiara, a postawiona będzie brzydota spustoszenia, upłynie dni 1290.
Most Bible prophecy scholars believe that the abomination of desolation is the Antichrist himself.
Większość badaczy Biblii wierzy, że brzydota spustoszenia to sam Antychryst, aczkolwiek jest część, która wierzy, że brzydota spustoszenia to tak naprawdę obraz bestii.
However, there are some who believe that the abomination of desolation itself is actually the image of the beast. Warren Wendell Wiersbe, a Bible scholar and pastor, stated in 1992 in his expository outline on the New Testament, quote, The false prophet is the one who orders the image of the beast made.
Warren Wendell Wiersbe, badacz Biblii i pastor, w 1992 roku w swojej analizie Nowego Testamentu pisze: Fałszywy prorok rozkaże, by stworzono obraz bestii. To jest właśnie brzydota spustoszenia z Ewangelii według świętego Mateusza 24:15, Księgi Daniela 11:45 i z drugiego listu do Tesaloniczan 2:4.
This is the abomination of desolation found in Matthew 24:15, Daniel 11:45, and 2 Thessalonians 2:4. The beast will have his image set up in the restored Jewish temple in Jerusalem at this time.
Obraz bestii będzie usytuowany w nowo odbudowanej żydowskiej świątyni w Jeruzalem.
This image will come to life. It will speak and greatly amaze the world.
Obraz ożyje, będzie mówił i zadziwi świat.
Both the beast and his image will speak great things and utter blasphemies against heaven.
Bestia i jej obraz będą opowiadać wielkie rzeczy i bluźnić przeciwko niebiosom. Później w analizie na temat Apokalipsy świętego Jana pisze:
Then in his Bible exposition commentary on Revelation 13:11, he states, quote, "What is the abomination of desolation?
czym jest brzydota spustoszenia?
It is the image of the beast set up in the temple in Jerusalem.
To obraz bestii w świątyni w Jeruzalem. Czczenie tego jako bożka jest wystarczająco złe, a umiejscowienie tego w świątyni to największe bluźnierstwo.
An idol is bad enough, but setting it up in the temple is the height of all blasphemy. Since Satan could not command worship in heaven, he will go to the next best place, the Jewish temple in the holy city.
Skoro szatan nie może rozkazać, by czczono go w niebie, skieruje się w następne najlepsze miejsce, żydowską świątynię w świętym mieście.
The false prophet, energized by Satan, will perform his lying wonders and even duplicate some of the signs performed by the two witnesses.
Fałszywy prorok z mocą szatana będzie robić swoje kłamliwe znaki, a nawet powieli niektóre znaki wykonywane przez dwóch świadków. Do tego czasu dwóch świadków będzie posługiwać w świątyni w Jeruzalem, ale bestia zabije ich i przejmie kontrolę nad świątynią.
Upon this time, the two witnesses have been ministering at the temple in Jerusalem, but the beast will slay them and take over the temple. When God raises the two witnesses from the dead and takes them to heaven, the false prophet will answer that challenge by giving life to the image of the beast.
Kiedy Bóg wskrzesi dwóch świadków i zabierze ich do nieba, fałszywy prorok odpowie na to, dając życie obrazowi bestii. Nie tylko obraz bestii będzie chodził, ale będzie mówił.
Not only will the image move, but it will speak. Despite the progress being made towards the fulfillment of technological singularity, it seems the final piece of the puzzle of creating machine sentience will come from the false prophet giving breath to the image so that it may speak.
Mimo postępu w kierunku technologicznej osobliwości, wygląda na to, że ostatni element układanki, czyli stworzenie maszyny zdolnej odczuwać zmysłami, przyjdzie od fałszywego proroka, który da ducha obrazowi bestii tak, że przemówi.
However, the image will not possess a soul of any kind.
Mimo to obraz nie będzie posiadał duszy.
It will be the ultimate abomination to God, with the power to persuade mankind to abandon the image of God that is within us.
Będzie to ostateczna abominacja dla Boga i będzie w stanie przekonać ludzi, by porzucili obraz Boga, który noszą wewnątrz.
Consider what author Kevin Kelly said in his book, What Technology Wants.
Rozważmy, co ma na myśli Kevin Kelly w swojej książce Czego chce technologia.
Quote, "The Technium is primed to hijack matter and rearrange its atoms to infiltrate it with sentience.
Globalny system technologiczny z zamysłu ma przejąć kontrolę nad materią i zreorganizować jej atomy tak, by stworzyć w nich zdolność do odczuwania.
If there is a God, the arc of the Technium is aimed right at him.
Jeśli Bóg istnieje, to jest to wymierzone właśnie przeciwko niemu.
It is my opinion that Jesus warns the people of Jerusalem to flee immediately after the abomination of desolation is set up, because this will initiate the start of Satan's human enslavement program via the sentient machine labeled the image of the beast in the Bible.
W mojej opinii Jezus ostrzega ludzi Jeruzalem, by uciekli zaraz po tym, jak stworzona zostanie brzydota spustoszenia, ponieważ to zapoczątkuje plan szatana, by zniewolić ludzi przy pomocy maszyny, którą Biblia nazywa obrazem bestii.
And upon the deployment of the mark of the beast, humanity will effectively become a race of Satan's golem.
Z upływem czasu ludzkość stanie się rasą golemów szatana.
While the alchemical tradition for the golem was to create a helper for mankind, Satan will turn that around and create us into his helpers, so that we may bear the image of the beast.
Według zamysłu alchemików golem miał pomagać ludzkości, ale szatan przekręci to na opak i wykorzysta nas jako swoich poddanych, byśmy mogli nosić znamię bestii.
One way to picture what this might look like is to consider the development of the internet as being part of what is speculated to become a conscious global brain.
Jedna z możliwości, w jaki sposób będzie to wyglądało, nasuwa się, gdy uświadomimy sobie spekulowany rozwój internetu w kierunku powstania tzw. świadomego globalnego mózgu.
According to Dick Pelletier, a columnist who writes about future science and technology, stated, quote, "Computer scientists compare the internet to Earth growing a global brain.
Dick Pelletier, felietonista, który pisze o nauce i technologii przyszłości, pisze: naukowcy komputerowi porównują internet do Ziemi, która rozwija globalny mózg.
As users, we represent the neurons.
My, użytkownicy, reprezentujemy neurony.
Our emails, IMs, and blogs act as synaptic actions, and electromagnetic waves through the sky become neural pathways.
Nasze maile, instant messages i blogi działają jak synapsy, a fale elektromagnetyczne w powietrzu stają się szlakami bodźców nerwowych.
Like germinating seeds, this wonder tech continues to evolve and, as many predict, will not stop until it achieves human-like consciousness.
Jak kiełkujące nasiono, ten cud technologii nieustannie się rozwija i jak wielu przewiduje, nie przestanie, dopóki nie osiągnie podobnej do ludzkiej świadomości.
The image of the beast will, quote, cause those who would not worship the image of the beast to be slain.
Obraz bestii sprawia, że wszyscy, co się nie pokłonią obrazowi bestii, byli zabici.
And it causes all, both small and great, both rich and poor, both free and slave, to be marked on the right hand or the forehead, so that no one can buy or sell unless he has the mark.
I sprawi, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i ubodzy, i wolni i niewolnicy będą mieli znamię na swojej prawej ręce albo na czołach swoich, i żeby nikt nie mógł kupować ani sprzedawać, tylko ten, co ma znamię.
In other words, those who do not take the mark and become a participating neuron in the global brain will effectively be seen as a virus and be eliminated.
Innymi słowy, ci, którzy nie przyjmą znamiona bestii, a będą przynależeć jako neuron do globalnego mózgu, będą postrzegani jako wirus i zostaną wyeliminowani.
According to the occultists and esoteric spiritualists, the creation of a golem consists of two things.
Według okultystów i duchowych ezoteryków stworzenie golema wymaga dwóch rzeczy.
The first was to form the body.
Po pierwsze uformowanie ciała, po drugie jego ożywienie.
The second was to animate it. The fascinating part of animating the body was the use of magical words and sacred names.
Fascynujące w ożywianiu ciała jest wykorzystywanie magicznych wyrazów i imion.
In some Kabbalistic traditions, it was said that in order to animate the golem, those sacred letters or words must be written and placed either in the golem's mouth or on the forearm or forehead.
Według niektórych kabalistycznych tradycji, by ożywić golema, te święte litery bądź słowa muszą być zamieszczone na ustach lub dłoni albo na czole.
These are the three places in which the false prophet, through the image of the beast, will force worship of the first beast.
To są trzy miejsca, dzięki którym fałszywy prorok za pośrednictwem obrazu bestii wymusi czczenie pierwszej bestii.
The mouth, where if you do not worship the image of the beast, you will be killed, and the right hand or the forehead, where unless you receive the mark of the beast, you will not be allowed to buy, sell, or trade.
Usta, gdzie jeśli nie będziesz oddawał czci obrazowi bestii, będziesz zabity. I prawa ręka lub czoło, gdzie jeśli nie przyjmiesz znamiona bestii, nie będziesz mógł kupować ani sprzedawać.
Of the beast will effectively be promoted as the long-desired Philosopher's Stone, which will finally give humanity all that it has lost from the fall.
Znamię bestii będzie przedstawione jako długo oczekiwany kamień filozoficzny, który w końcu da ludzkości wszystko to, co straciła podczas upadku w raju.
Given the technological framework that we've been looking at, the various life extension projects, as well as the development of transhumanism and posthumanism, will be achieved.
Przyglądając się otaczającej nas technologii, próby wydłużenia życia ludzkiego oraz rozwoju transhumanizmu i posthumanizmu, zakończy się to sukcesem.
But according to the Bible, such a promise will not be all that it's cracked up to be.
Ale zgodnie z Biblią będzie to sukces jedynie pozorny.
The fifth trumpet in Revelation 9:6 describes, quote, "In those days, people will seek death and not find it.
Po głosie piątej trąby Apokalipsa 9:6 opisuje, że w owe dni szukać będą ludzie śmierci, a nie znajdą jej.
They will long to die, but death will flee from them.
Będą chcieli umrzeć, a śmierć od nich ucieknie.
The image of the beast will fulfill all the dreams of alchemy as Satan's counterfeit creation of sentient life, which would only allow those who would willingly accept to be part of the system via the mark of the beast or the Philosopher's Stone to live, evolve, and become gods as a part of this hive-minded global brain, while those who reject it will be seen as a virus and therefore killed.
Obraz bestii ziści wszystkie sny alchemii w postaci szatańskiej imitacji życia, którą stworzy. Tylko ci, którzy z własnej woli staną się częścią systemu, czy też obrazu bestii, będą mogli żyć, ewoluować i stać się bogami jako część roju globalnego mózgu. Ci, którzy to odrzucą, będą postrzegani jako wirusy i zostaną zabici.
It is fascinating to consider what the Bible says about those who oppose Jesus Christ in the end times as being of one mind, as they hand over their power and authority to the beast.
Interesujące jest to, co Biblia mówi na temat tych, którzy odrzucą Jezusa Chrystusa w dniach ostatecznych. Ci mają jeden zamiar i moc i władzę swoją oddadzą bestii.
While these speculations seem wild and incredible, with all the talk of mind uploading, transhumanism, hologram-like avatar bodies, and gateways to the human brain, I would simply like to suggest that the Bible is not silent on such matters.
Jeśli dziwaczne i nieprawdopodobne wydają się spekulacje na temat transferu mózgu, transhumanizmu, hologramowych czy awatarowych ciał i bram do ludzkiego umysłu, zasugerowałbym, że Biblia nie milczy na ten temat.
In fact, it is my opinion that the Word of God had warned us all along that these developments will be a major sign that his return is near.
Myślę, że Słowo Boże ostrzegało nas przez cały ten czas, że rozwój będzie jednym z głównych znaków Jego ponownego przyjścia.
Perhaps this is why Jesus said in Matthew 24:22, quote, "And if those days had not been cut short, no human being would be saved.
Być może dlatego Jezus powiedział w Ewangelii według świętego Mateusza: gdyby ów czas nie został skrócony, nikt by nie ocalał, lecz z powodu wybranych ów czas zostanie skrócony.
But for the sake of the elect, those days will be cut short."